Witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku cyklu Pamiętnik z kryzysu. Dzisiaj Was zabieram tam, na samą górę, nie wiem czy to widać, ale tam właśnie idziemy. Trochę to potrwa, dlatego startujmy. Na początek gratulacje dla wszystkich, którzy skorzystali ze złotej okazji w mennicy inwestorów i kupili złoto i sprzęt do sprawdzania złota z kodem na darmową dostawę, czyli dostawa. Swoją drogą to polecam moją serię shortów na YouTubie tutaj na kanale, gdzie w przyspieszonym tempie dowiecie się kilku ciekawostek na temat tego, jak sprawdzać złoto. Oczywiście to porady przydatne, kiedy kupujecie złoto gdzieś na grupkach w internecie albo w innych przypadkowych miejscach, bo jeśli kupujecie w miejscach z renomą, to trafienie na podróbkę jest raczej niemożliwe, więc taka szczegółowa analiza jest Wam wtedy zupełnie zbędna. A samo złoto zawsze warto mieć, a szczególnie warto było je mieć wtedy, kiedy co chwila mieliśmy nowe rekordy na cenie złota i to nie tylko notowanego do dolara, ale również do złotówki, gdzie inwestorzy złotówkowi mieli też sporo czasu na zainwestowanie w złoto przy niskim dolarze, co przekładało się na relatywnie niską cenę złota w złotówce. Niestety dolar poniżej czterech złotych <laughs> na razie odszedł nam do historii i wygląda na to, że napięcia na Bliskim Wschodzie dalej oddziałują na notowania zarówno dolara, jak i złota, gdzie następuje ucieczka do bezpiecznych aktywów. Kiedyś mówiłem, że wszystkie czynniki mające wpływ na wysoką cenę złota już się spełniły, czyli głównie relatywnie niskie stopy procentowe i napięcia geopolityczne, ale widzę, że póki co nie ma perspektyw na zakończenie żadnego z trwających konfliktów zbrojnych, więc popyt na złoto dalej może utrzymywać się wysoki tak długo, jak długo będzie źle. Czy to źle będzie wynikało z geopolityki, czy też z drukowania, a swoją drogą Rosja też wpadła na pomysł drukowania siedem bilionów rubli, więc i popyt od zwykłych Rosjan pewnie też będzie teraz wysoki. A jak będzie źle, to się okaże hmm, oczywiście po wyborach prezydenckich w U S A, które już będą za kilka dni. A tam też swoją drogą mamy <laughs> niezłe cyrki. Jeśli śledzicie tam te wydarzenia, to możecie się zorientować, że z demokracją to ma w sumie niewiele wspólnego, a już na pewno nie z tą demokracją z antycznej Grecji, gdzie tylko obywatele mieli prawo głosu. Co prawda niby w Stanach Zjednoczonych też tak jest, ale wymaganie od obywateli jakiegoś dowodu na bycie obywatelem, no jest teraz rasistowskie. Wychodzi na to, że ktoś może być zbyt mało inteligentny na to, żeby ogarnąć, jak zdobyć dowód, ale wystarczająco inteligentny na to, żeby głosować na tego, kto mu obieca więcej. Możecie się domyślić, która z opcji politycznych optuje za takim rozwiązaniem, żeby niezbyt lotni i nieinteligentni mieszkańcy kraju mogli głosować w wyborach, co samo w sobie też nie jest takie łatwe, jak zobaczycie na załączonym filmie. A w konsekwencji tego A w konsekwencji tego filmu wspomniana maszyna do głosowania zniknęła z lokalu wyborczego. I powiedzcie mi teraz, czy to nie jest takie dosyć dziwne, że zawsze, ale to zawsze, jak są jakieś awarie podczas głosowania, to beneficjentem takich awarii jest kandydat demokratów. Chociaż patrząc na to, jak idzie kampania wyborcza, to nawet by nie było dziwne, że posunęli się do jakichś małpich figli, żeby wyniki demokratów były trochę lepsze, bo im więcej Kamala udziela wywiadów, <laughs> tym bardziej spada jej poparcie. Wspierające demokratów media o tym wiedzą i trochę naciągają rzeczywistość. Jeśli widzieliście wywiad Kamali dla C B S, to wiecie, o co chodzi. Wywiad był tak pocięty i w jednej z wersji tego wywiadu była klasyczna i bardzo charakterystyczna dla Kamali sałatka słowna. Natomiast w drugiej wersji tego pociętego wywiadu były już dosyć takie zwięzłe odpowiedzi. Trump oczywiście nie, nie przeszedł obojętnie wobec takich zdarzeń i postanowił pozwać telewizję C B S na dziesięć miliardów dolarów za naruszenie teksańskiego prawa, które zakazuje oszukańczych działań w prowadzeniu działalności gospodarczej. Jakby tego było mało, to ostatnio nawet Biden nazwał wyborców Trumpa śmieciami, co ten z szybkością błyskawicy wykorzystał i przyjechał na swój wiec wyborczy w śmieciarce. Tak, prezydent Stanów Zjednoczonych jeździł sobie śmieciarką. Samo nazwanie połowy obywateli Stanów Zjednoczonych śmieciami oczywiście nie przysłużyło się kampanii Kamali, co jej sztab szybko zidentyfikował i w akcie desperacji postanowili, no nie uwierzycie, zmienić zapis z wypowiedzi Bidena, tak żeby kontekst wypowiedzi nie był już tak bardzo negatywny, a sama wypowiedź straciła trochę na mocy. No, to są prawdziwe demokratyczne standardy. A demokraci nie mają łatwo, bo w ostatnich dniach kampanii zaczynają odpalać najcięższe działa, czyli zaczynają wyzywać przeciwników od wyznawców Niemców w trzydziestym dziewiątym roku. I to nawet nie sama Kamala Harris, bo przychylne jej media, czyli w sumie wszystkie duże media, podłapały tą retorykę i zaczęły grzać temat, że w Niemcy w trzydziestym dziewiątym też mieli spotkanie w Madison Square Garden i to na kilka miesięcy przed wybuchem wojny. Na szczęście ta narracja okazała się nie być do końca przekonująca i nie przysporzyła Kamali pozytywnego P R-u, więc została częściowo porzucona, chociaż to pokazuje, jak bardzo podzielona jest amerykańska scena polityczna i to chyba nawet bardziej niż ta nasza. Ale nie tylko Amerykanie poszli w drugowojenną niemiecką retorykę. Nasze europejskie wybitne umysły też chętnie to podłapały. Syn Ozjasza Szechtera, ambitnego działacza komunistycznego, bardzo ostro wypowiedział się o potencjalnym wyborze Trumpa na prezydenta. W podobnym tonie zresztą wypowiedziała się pani Appelbaum, czyli żona Radosława Sikorskiego, ostrzegając nas wszystkich, że Trump mówi jak rasowy dyktator. A teraz dołączył jeszcze pan Klusman, którego tygodnik zaatakował jednocześnie Trumpa i Elona Muska. Taką negatywną narrację wypomniał też sam Elon, który też mocno zaangażował się swoją drogą w wybory, ale jak widać przekaz mediów jest dosyć jednostronny. Co swoją drogą doprowadziło też do wspomnianego w poprzednim odcinku zamachu na Trumpa, jak i kolejnego zamachu pomiędzy odcinkami, ale tym razem już wykrytego wcześniej. Tym razem przy polu golfowym, gdzie przybywał Trump, pięćdziesięcioośmioletni niedoszły zamachowiec siedział sobie w krzakach i mierzył do członków ochrony Trumpa. Na szczęście tym razem jeden z członków ochrony oddał strzał jako pierwszy, co spowodowało natychmiastową ucieczkę domorosłego snajpera. Później okazało się, że jegomość był bardzo zaniepokojony stanem demokracji po możliwej wygranej Trumpa, co może dawać do myślenia, że padł ofiarą właśnie tej medialnej nagonki na możliwe cofnięcie się wahadła ze strony liberalnej na tą konserwatywną. A taka odchyłka może nastąpić, bo strona liberalna już pokazała, że na problemy świata nie za bardzo może coś poradzić, więc teraz wyborcy mogą dać szansę tej drugiej stronie, a media, które mocno straciły na wiarygodności, mogą zacząć odbudowywać swoją pozycję poprzez bardziej obiektywne pokazywanie faktów, a nie ferowanie konkretnych opinii. Pięknym przykładem strachu i oburzenia i też takiej lekkiej zmiany z od ferowania opinii do pokazywania faktów jest wiadomość od Jeffa Bezosa, który powiedział, że Washington Post, którego jest właścicielem, nie poprze żadnego z kandydatów na prezydenta, co jest wiadomością no, dosyć neutralną, ale media od razu jednostronnie zinterpretowały to jako brak poparcia dla Kamali Harris, a czytelnicy zaczęli bojkotować subskrypcje jako oznaka urażenia ich uczuć i braku przedstawienia konkretnego obrazu rzeczywistości. Zupełnie tak jakby nie chcieli dostać informacji, tylko konkretną opinię. No, oby się to zmieniło, ale najciekawsze i w sumie trochę tragiczne w całej sytuacji jest to, że multimilionerzy jak Bezos czy Musk muszą stawać w obronie niezależności faktów, a nie rząd, który w sumie sam kreuje jedną konkretną narrację i później jej od wszystkich wymaga. Co widać też niestety u nas, jak zmieniające się ekipy przejmują T V P i grzeją swoją narrację bez najmniejszego skrępowania. Żeby tego było mało, to nie tylko medialne awantury działają na niekorzyść demokratów, ale też dane rynkowe nie wychodzą zbyt dobre. Jak wiemy już z naszych poprzednich spotkań, że dane dotyczące zatrudnienia są dobre tylko w chwili publikacji, a później się je urealnia w dół, jak już nikt na nie nie patrzy. Natomiast tym razem dane o zatrudnieniu okazały się jeszcze lepsze, w cudzysłowie lepsze. A chodzi konkretnie o to, że prognozy nowych miejsc pracy opiewały na sto sześć tysięcy miejsc pracy, natomiast faktyczny odczyt wyniósł dwanaście tysięcy miejsc pracy. No niby dalej na plus, ale zatrudnienie w sektorze prywatnym spadło w tym czasie o dwadzieścia osiem tysięcy miejsc pracy, co oznacza, Że to głównie oferty pracy w urzędach trzymają amerykański rynek pracy. Doprawdy jest to wspaniała gospodarka, gdzie rząd może zatrudnić jednych do kopania dziury, a innych do zasypywania dziury i dzięki temu bezrobocie spada, a P K B rośnie. Co trochę pokazuje to odbicie w kształcie litery K, o którym kiedyś sobie rozmawialiśmy, że świat giełdowy i świat rzeczywisty no nie muszą iść w parze i jak widać na załączonym obrazku nie idą. Chociaż mamy jednego z lepszych inwestorów, który zdaje się mówić, że taki rozjazd może długo nie potrwać i giełda może dogonić świat realny i on wtedy ruszy na zakupy. A chodzi mi tutaj oczywiście o Warrena Buffetta, który zgromadził już trzysta miliardów dolarów gotówki poprzez sprzedaż posiadanych przez siebie akcji, no między innymi Apple i Bank of America, a także wstrzymał skup akcji własnych. Warren zadeklarował, że będzie kupował akcje własne tylko wtedy, kiedy uzna, że ich cena jest poniżej wartości firmy. A z ciekawostek to sama gotówka Buffetta jest teraz więcej warta niż rynkowa kapitalizacja Disneya, czyli sto siedemdziesiąt trzy miliardy, McDonalda dwieście jedenaście miliardów, czy nawet A M D dwieście trzydzieści miliardów. A jak już o Bank of America wspomniałem, to warto zaznaczyć, że kryzys w amerykańskiej bankowości nie został wyleczony, mimo że od dawna o nim nie słyszeliśmy, tylko został przykryty i w pewien sposób trochę zamrożony. Obecnie banki siedzą na gigantycznych, niezrealizowanych stratach, które znacząco przewyższają to, co działo się w dwa tysiące ósmym roku i to w sposób dosyć astronomiczny. Do tego dochodzi dosyć gwałtowny w ostatnim czasie wzrost rentowności obligacji, czyli spadek ich wartości, co było pierwotną przyczyną obecnego kryzysu bankowego. Wtedy to Fed musiał panicznie odpalić program B T F P, czyli Bank Term Funding Program, w którym w dużym skrócie taki lombard dla banków, gdzie owe banki mogły brać podży-, pożyczkę pod zastaw obligacji po ich normi-, nominalnej cenie, a nie cenie rynkowej, która była dużo niższa. Teraz banki muszą spłacać te pożyczki, no bo plan był taki, że stopy procentowe spadną i obligacje znowu będą więcej warte niż ich wartość nominalna. Jak widzicie po rentowności, no tak też się nie stało, ale pożyczki są spłacane i wartość aktywów w pożyczkach Fedu już spada i to całkiem dynamicznie. Ciekawą jest też sytuacja, gdzie politycy przebierają nogami do cięcia stóp, a rynek patrzy na to, co się dzieje i mówi, że rentowność jednak powinna rosnąć i to się dzieje właśnie teraz z obligacjami. Dlatego bardzo mnie ciekawi, co teraz się stanie z systemem bankowym, jeśli dorzucimy do tego jeszcze ciągle trwający problem z nieruchomościami komercyjnymi w Stanach Zjednoczonych, gdzie głównie banki regionalne są tam umoczone. Może to właśnie pod to Buffett zbiera gotówkę, jak będzie wielka wyprzedaż na bankach, to on sobie wtedy troszkę kupi. Albo po to, żeby odegrać rolę takiego J P Morgana, który w wielkim kryzysie za namową rządu U S A chodził i ostentacyjnie kupował akcje, żeby zmniejszyć skalę spadków i zachęcić ulicę do kupna. Bardzo mnie to ciekawi i większość odpowiedzi pewnie zaczniemy poznawać zaraz po wyborach.
Ale zostawmy ten najgorszy kraj trzeciego świata i wróćmy do Europy, gdzie Niemcy mają stan <laughs> przedzawałowy, a produkcja przemysłowa wręcz leży i kwiczy. Natomiast ich wzrost P K B wygląda tak, że nie wygląda prawie wcale. A warto pamiętać, że jeszcze tak niedawno Niemcy były silnikiem napędzającym całą Europę. Teraz ten silnik wygląda, jakby nie miał paliwa i to dosłownie. Naszemu zachodniemu sąsiadowi ciąży szczególnie wszystko, co jest energochłonne, a wynika to głównie z tego, że rosyjski gaz przestał być ekologiczny po wysadzeniu gazociągu oraz ekologiczne zaczadzenie, które sprawiło, że energia została opodatkowana absurdalnie wysokimi opłatami. No ale sami chcieli i nas wszystkich wepchnęli w Zielony Ład i inne zbyt ambitne programy redukcji C O dwa. Niemców oczywiście nie żal, bo sami musieli odkryć, że wiatraki i baterie nie wystarczą do zasilenia przemysłu, ale żal firm, które były ich dostawcami lub podwykonawcami, szczególnie w Polsce, bo spadek aktywności gospodarczej niestety przełożył się też na nas, o czym, o czym zresztą kiedyś już rozmawialiśmy, bo to jest jeden z czynników, jaki nasza Rada Polityki Pieniężnej będzie brała pod uwagę przy zmianie stóp procentowych. Najbardziej z naszej perspektywy odczuwalna jest chyba wywrotka branży motoryzacyjnej, z której to przecież Niemcy słynęli przez długie lata, a w Polsce wiele firm zajmowało się podwykonawstwem do niemieckich fabryk. Teraz się okazało, że chińska konkurencja ich wygryza, a rosnące koszty dobijają to, co zostało. Teraz Volkswagen ogłosił, że zamknie aż trzy swoje fabryki i zwolni kilka tysięcy pracowników w związku ze spadającym popytem na ich samochody. Co ciekawe, rząd Niemiec nie za bardzo ogarnia, z, z czego to wynika i z czego wynikają zwiększone koszty producentów i zaapelował do kierownictwa firm o ratowanie miejsc pracy, cytując według rzecznika rządu dla kanclerza Olafa Scholza istotne jest to, aby ewentualne błędy decyzyjne kierownictwa z przeszłości nie działały na szkodę pracowników. Celem pozostaje zachowanie i zabezpieczenie miejsc pracy, przekazano. Widocznie ekolodzy zapomnieli nam powiedzieć, że za tak zwaną transformację energetyczną zapłacimy biedą. Nikogo jakoś nie trzeba było przekonywać w historii do zmiany na lepsze, na przykład z telefonów z wyświetlaczem monochromatycznym na smartfony albo z bryczek na samochody. No ale z energią wydaje się być inaczej i prąd, który miał być tańszy, no teraz jest dużo droższy, jak w przypadku naszych bałtyckich wiatraków, gdzie jedna megawattogodzina może kosztować pięćset dwanaście złotych, podczas gdy koszt węgla na wyprodukowanie jednej megawattogodziny to około dwieście osiemdziesiąt do dwieście dziewięćdziesiąt złotych. I nie dajcie się omamić wyznawcom Boga Pogody, mówiących, że to nieprawda, bo prąd z węgla jest dużo droższy. No więc to nie prąd z węgla jest dużo droższy, tylko podatki, które sobie sami wymyśliliśmy. Gdyby nie one, to węgiel byłby praktycznie niepokonany, jeśli chodzi o koszty wytworzenia energii.
No ale jak już przy drożyźnie jesteśmy, to mam do Was pytanie, co się z Wami stało i dlaczego nie wydajecie pieniędzy na głupoty? Spadły właściwie wszystkie kategorie sprzedaży detalicznej, no poza samochodami i lekami. Więc wychodzi na to, że jedyne co robicie, to jeździcie samochodami do apteki, pewnie po meliskę na uspokojenie, co jest w pełni zrozumiałe, jeśli się posłucha wypowiedzi naszych rządzących, którzy twierdzą, że jak nie stać obywateli na nowe ubrania, ale stać jeszcze na jedzenie, to wszystko jest tip-top, bo to dobrze dla klimatu. Pragnę Wam przypomnieć, że Europa odpowiada za około sześć procent emisji C O dwa, więc cokolwiek byśmy nie zrobili, to wpływ na Ziemię będzie nijaki, zakładając, że w ogóle jakiś mamy. Więc może efektu nie będzie, ale przynajmniej zrobimy z siebie pośmiewisko, szczególnie w oczach Chińczyków, którzy co chwilę otwierają nowe gigantyczne elektrownie węglowe, żeby zachować konkurencyjność swojej gospodarki, no i dalej być fabryką świata. A wracając już do samych zakupów, to przyczyną ich spadku jest zapewne wracająca inflacja. Kilka odcinków temu rozmawialiśmy sobie o tym, że inflacja wróci, no i tak też się stało. Po chwilowym spadku znowu widzimy, że ceny przyspieszają w tempie pięć procent, a głównym motorem ich wzrostu jest właśnie energia. A tak naprawdę to podatki w tej energii. A jak nie trudno się domyślić, to energia jest potrzebna do wszystkiego, od wytwarzania produktów poprzez ich transport, a na wystawieniu w oświetlonym sklepie kończąc. Więc tutaj mamy uderzenie po kieszeniach nie tylko ze strony producentów produktów, ale też bezpośrednio w rachunkach, które wszyscy zaczęliśmy dostawać. Jedyną nadzieją dla nas są jakieś szybkie wybory, żeby znowu politycy się zaczęli <laughs> starać o obniżenie rachunków. A tak na poważnie to R P P może mieć bardzo trudne zadanie, bo spadająca sprzedaż nie wróży nic dobrego, więc wypadałoby pobudzić gospodarkę i obniżyć stopy, ale z drugiej strony mamy rosnącą inflację już pięć procent, co wymagałoby utrzymania stóp wysoko przez jeszcze jakiś czas. Na szczęście dla działalności R P P już chyba ostatecznie upadł plan wprowadzenia wyłomu w tych sprawach kredytowych, czyli dopłat dla deweloperów, słynny kredyt na start, bo główny koń pociągowy tego pomysłu, minister Tomczak, już nie jest ministrem. Tak bardzo narzekał na komisji sejmowej, że ludzie zainwestowali w nieruchomości i oczekują, że ceny nie spadną. No i skończyło się tak, że to minister Tomczak spadł ze stołka. A jakbyście się zastanawiali, co było przyczyną rezygnacji pana ministra, no to był nią artykuł na Wirtualnej Polsce, gdzie ustalono, że pan Tomczak poprzez swoją kancelarię notarialną obsłużył w ciągu ostatnich czterech lat sprzedaż tysiąca siedmiuset siedemnastu mieszkań oraz sporządził trzydzieści tysięcy sześćset jeden aktów notarialnych pomiędzy deweloperami a ich klientami. Dziwne, że nikt wcześniej nie wpadł na możliwy konflikt interesów i możliwe podstawy tak zaciekłego przepychania dopłat do deweloperów przez pana ministra. A jak już wiemy, większe dopłaty dla deweloperów to większe ceny mieszkań i mniej pieniędzy w kieszeni, Co może negatywnie wpłynąć na inflację, a okazuje się, to znaczy to zawsze było wiadomo, ale teraz rząd się przyznał, że zbyt niska inflacja rozwaliła budżet państwa, bo wpływy z podatków są za niskie. Czyli podsumowując, zbyt mało straciliście, żeby państwo mogło przetrwać. Musicie tracić więcej dla dobra państwa. Na szczęście dla budżetu zdrożeją nam samochody. Pamiętacie, jak rozmawialiśmy o tym, że Unia Europejska wprowadza cła na chińskie elektryki, bo są za tanie i zbyt dobre w porównaniu do tych niemieckich. No więc te cła przeszły, będą sięgać nawet pięćdziesiąt procent, ale ciekawe jest to, że nie wszystkie kraje poparły wprowadzenie tych ceł. Od głosu wstrzymali się Niemcy, no bo wiadomo, że to nie Niemców głównie ta sprawa dotyczy, ale za to Polska leciała pierwsza, żeby zagłosować za tymi cłami. No i teraz się okazało, że kolejny raz daliśmy się ograć jak dzieci, bo Chińczycy zapowiedzieli, że zakażą inwestycji w krajach, które poparły cła i jednocześnie pozwolą na inwestycje w krajach, które tych ceł nie poparły. Czyli Niemcy podpuścili nas do głosowania za, cła przeszły, podratują trochę niemiecki rynek, a jednocześnie Niemcy będą rozmawiać z Chinami o tym, żeby montownie chińskich samochodów powstały w Niemczech, żeby tamten przemysł samochodowy nie umarł do końca. Piękna zagrywka, a my jak zwykle ograni, ale za to z poczuciem dumy. Kolejną naszą taką dużą przegraną będzie pewnie odbudowa Ukrainy, gdzie jedyne co będziemy mogli zrobić, to pokryć koszty, no ale czas pokaże, czy znów damy się ograć. I na koniec jeszcze ciekawostka, nie wiem czy aktualna na chwilę, w której to oglądacie, ale wejdźcie sobie na stronę Ursusa i zobaczcie, co tam jest po jego sprzedaży. Sam nie będę tego tu wrzucał, bo za takie sceny pewnie od razu bym dostał bana od YouTube'a, ale jak już odkryliście, to możecie wrzucić w komentarzu dla potomnych, co tam było, zanim zniknęło. Tutaj dopiero można wysunąć soczyste teorie spiskowe, ale to może już na kolejny raz. Tyle na dzisiaj i do usłyszenia.